Siema, mam jeden pomysł. Yy, Kapilot teraz streamuje. Dał mi właśnie serduszko X D, bo sobie wybiegłem za linię i dał mi serduszko, więc X D. Ale chcę się z nim poklepać, tak szczerze. Po prostu chcę się z nim poklepać. Ja wiem, że ja nie mam szans, ale no... Muszę go najpierw znaleźć. On ma nick Brownbed. Brownbed. O, tu coś, jakieś zbiegowisko. No ty, o ty, ty już nie jednego zabiłeś. Gdzie jest Bedzik? A to jest chyba on, nie? Tak, to jest on. Tylko że no... A oni mnie zabiją. Dobra. Jest, dobra. O, dobra. Co ja mogę powiedzieć, nie? Wreszcie chociaż widzę skilla Kapilota, nie? Dosłownie na własnej skórze. Znaczy on jest znacznie ode mnie lepszy, tak ma więcej serii, lepsze ity. Cieszę się, że jeszcze żyję. Tyle mogę powiedzieć. Oj, laga miałem pewnie. O.
Albo w ogóle jak.